Witam miłośników pszczelarstwa i nie tylko. Chciałbym wrócić do tematu rójki, którą 29 maja w niedzielę osadziliśmy z powrotem do ula, z którego wyszła. Po pierwsze, myślę, że może to być niezły zabieg przeciwrojowy albo wyprowadzenia rodziny ze stanu rojowego, co, jak dobrze wiedzą pszczelarze, nie jest takie proste. Minęło 9 dni. Dzisiaj jest wtorek, 7 czerwca i zwróćcie uwagę, co zrobiłem. Jak ta rodzina tutaj weszła, dołożyłem nadstawkę z węzą i z suszem. Jest to 10-ramkowy ul Dadanta, a ponieważ widzicie, nie miałem węzy z Dadanta, to zobaczycie, jak odbudowały węzę, którą wykorzystałem z nadstawkowego ula wielkopolskiego. Może się troszkę ubiorę, weźmiemy troszkę dymu i zrobimy przegląd, jak pracuje ta rodzina, którą żeśmy tutaj osadzili. Znaczy rój razem z rodziną, która była w stanie rojowym i się wyroiła. No więc ta pierwsza nadstawka dołożona. Póki nie było kraty odgrodowej w tym ulu, to trutnie wlazły do góry jak zwykle. I zobaczcie. To jest ramka, którą dodałem 2 albo 3 dni temu i ona miała węzę tylko tą wielkopolską nadstawkową. Tu trochę pociągnęły, wiadome, trutowej komórki, ale praktycznie każda ramka jest odbudowana i zalana. To są te 5 ostatnich ramek, bodajże 5 takich, które nie miałem tej już. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do 5 ramek nie miałem po prostu węzy. O, zobaczcie, tu jeszcze troszkę nie dociągnęły, ale budują. I tutaj nawet trzeba powiedzieć, że nie jest to trutowa komórka, tylko zwykła. Natomiast na ramce z suszem, zobaczcie, zrobiło pełniusieńko miodu. Minęło dosłownie 9 dni od czasu osadzenia rójki. To jest w nadstawce tej, no to nie będziemy się bardzo tego zastanawiać, tylko popatrzymy. Daszek wykorzystam jako podstawkę i zobaczymy.
Oj, proszę bardzo, już gdzieś przygniotłem pszczółkę i żądło zostało w palcu. Tak. Ciekawa rzecz, że mam tu parę komórek z larwami. Nie wiem, jak się to stało. Czy matka się gdzieś przedostała, ale to sprawdzimy. Trzeba to sprawdzić, bo znaczy, że coś, krata odgrodowa by była nieszczelna. Tu jest pełno miodu, sklepią miód. A dokładnie 2 tygodnie temu, nawet mniej niż 2 tygodnie temu, wybierałem z tej rodziny miód, więc no, pszczoły pracują tak, jakby w ogóle o stanie rojowym zapomniały. Albo jakby była to po prostu rójka. O tak, to jest ciężka nadstawka. No i teraz pytanie, co się dzieje w gnieździe? Jest już prawie 19:30, więc, to znaczy 18:30, przepraszam. Więc pszczoły jest pełno, ona już prawie że nie lata. No i przegląd jest dość utrudniony, więc proszę się nie dziwić, że dymię. Tak. Po wpuszczeniu roju jeszcze dostały tutaj ramkę do gniazda, którą, jak widać, nie dość, że całkowicie odbudowały, to jeszcze zalały miodem. Muszę ją odstawić na bok, żeby łatwiej było przeglądać. I co się dzieje? Czy tu są mateczniki po 9 dniach? Oczywiście w niedzielę wtedy, jak osadziłem rójkę, wszystkie mateczniki, jakie były, ściąłem. No, po prostu już usunąłem. Usunąłem. Pytanie, czy pociągnęła nowe mateczniki, bo to jest istotne. Czy wykorzystały okazję? I to jest też druga ramka dołożona z węzą. I też ją zalały miodem. To ciekawa rzecz. Dlaczego tak to zrobiły?
No tutaj matecznika żadnego nie widzę. I też ramka zalewana w dużej części miodem. No, pogoda sprzyja temu, żeby zbierały. Tu jest zasklepu trochę, ale też i zasklepiony miód i zasklepiony czerw. Ale jeśli chodzi o mateczniki, czyli stan rojowy, zaraz zobaczymy dalej. No jest matecznik. I tu jest matecznik. Ale dlaczego? No to jest pytanie. A nie, to już jest pusty matecznik. Nie. Albo jakby wygryziona matka. Ale ten jest jeszcze no taki pociągnięty. Może przeoczyłem. Może przeoczyłem, jak wtedy przeglądałem, bo to się wszystko może zdarzyć, chociaż no ciekawe, ciekawe, co to oni kombinują. I tu jest jeszcze jeden. Trochę mnie zastanowiło to, że tutaj było parę komórek, w której to ten, może matka jakoś jakimś cudem przy tym wszystkim się przedostała tu. O, zwróćcie uwagę, że tu jest o taka jakby niewielka plamka czerwiu. Tutaj zaczerwiła matka. No muszę tu przeglądać, chociaż krata ogrodowa była, ale przy tym całym osadzaniu i potem przeglądaniu mogłem gdzieś matkę, jak to się mówi, ale tutaj nie ma nic. Szybciutko tu przeglądnę. No to jest pełniutko miodu, tylko z tym Z tą małą wysepką tego czerwiu jestem tutaj zdziwiony, o co chodzi, skąd tu matka. A jeśli jest, to po pierwsze, dlaczego, no tak, no dlaczego tak mało czerwiu? No bo nie ma miejsca. Raz. Zaraz sprawdzimy, jeśli jeszcze gdzieś coś znajdę. I to by wyglądało taki czerw, który dopiero co tam zaczynają sklepić, czyli 9 dni, to by wychodziło na to, że tu powinna być matka, która, tak, która była w tym roju. Czyli muszę, i tu jest troszkę, czyli musiała przez przypadek trafić tutaj, do nadstawki. Matka nieznaczona, więc znaleźć ją to nie takie proste. Tylko tak, no to tu jest nadstawka jedna. Dobra, no to sprawdzę tu do końca. Pozrywam mateczniki, a potem będzie zadanie znaleźć matkę w górnym korpusie. W którymś. Bo to jest jeden. Tam tylko na jednej, na dwóch rameczkach jest minimalnie tego czerwiu. A resztę pewnie będą tego. Widzicie, ile jest pszczoły, w ogóle jest masakrycznie dużo, więc to, że ta matka, powiedzmy, trafiła do korpusu do góry i tam nie ma gdzie czerwić, to nie jest problem, bo tu pszczoły nie zabraknie. No nie, no to na jednej ramce tam były te, na jednej czy na dwóch były te mateczniki. No ale patrzmy dalej, jeszcze trzy ramki. Jeszcze trzy ramki. Najciekawsze w tym wszystkim, że matka musi być, bo tamte larwy są. Pytanie gdzie? I dlaczego u góry? Jak ona tam trafiła? No nie ma tu mateczników dalej, czyli tam tylko na jednej czy na dwóch ramkach się trafiło ze trzy mateczniki.
Tu była ta ramka dorabiana bez tego, bez Hoffmana. Dobra, dziewczyny, chowajcie się, bo niedobrze to wszystko wygląda, jeśli chodzi o ilość, w sensie niedobrze, no ciasno. To na razie się przerwiemy, będziemy szukać matki, a jak znajdziemy, to powiemy, co było. <laughs> No popatrzcie, na skrajnej ramce górnym korpusie okazała się mateczka i ona sobie tu chodzi i zaczerwiła jeszcze trzy, co najmniej trzy ramki. Nie wiem, jak się dostała, może ona jest zbyt mała, żeby ją krata odgrodowa utrzymała. No i co? Teraz ją zabierzemy i ją po prostu trzeba wsadzić na dół i z powrotem kratę odgrodową. Ok, no to przeglądaliśmy. I jak widzicie, rój wpuszczony do swojego ula w zasadzie rozładowywuje nastrój rojowy rodziny. Wydaje się, że nie jest to zły sposób, jak ktoś ma czas na pilnowanie pasieki, że jak rodzina wchodzi w stan rojowy, pozwolić jej wyroić się, potem rój zebrać i wpuścić ją z powrotem i stanu rojowego nie ma. Można to próbować. Ja spróbowałem, zresztą to robiłem już nie pierwszy raz i efekt jest naprawdę według mnie zadowalający, przynajmniej dla mnie. Oczywiście można rój osadzić w innym ulu i mieć więcej rodzin, ale ja i tak już mam ich wystarczająco i brakuje uli. No to wszystko, dziękuję za oglądanie.